Miłość. Karty przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno. Paź mieczy. Co wychodzi naprzeciw? Sąd. Wynik, odpowiedź, rada. Kochankowie. Dołożę kartę. Gwiazda. Dołożę kartę. Głupiec. Na spodzie talii jest dziesiątka mieczy i to może być tło czytania. Grubo. Będzie grubo. Sedno. Paź mieczy. To jest konflikt na linii partnerskiej. To są kłótnie o niezbyt poważne sprawy, ale które mogą przerodzić się w poważny konflikt. Pojawił się brak szczerości w związku. To też jest bycie w związku z przyzwyczajenia lub nie mamy gdzie pójść. Nie mamy gdzie pójść, ponieważ wcześniej nie pomyśleliśmy albo nie nie zadbaliśmy o swoją przyszłość. Powiedzieliśmy sobie, że jakoś będzie z tym partnerem. I powstała byle jakość. Również mogły pojawić się sprawy z przeszłości. Pojawiła się krytyka. Co wychodzi naprzeciw? Sąd. Samotność, spłata karmy, niepokój. Tutaj powstała spłata karmy za nieposłuchanie swojej intuicji, przesłanek za zignorowanie dobrych rad najbliższych, aby nie wchodzić w kontakt. Zlekceważyliśmy otrzymane wiadomości. Powstał problem z braku niezrealizowanych planów z powodu nierealnych oczekiwań wobec tej osoby. Poświęciliśmy swoje życie, swoje najlepsze lata dla nieodpowiedniej dla nas osoby. Również mamy problem z spojrzeniem prawdzie w oczy. Wynik, odpowiedź, rada, kochankowie, gwiazda i głupiec.
Nie wpuszczaj do swojego życia osoby z dużym problemem psychicznym lub która jest uzależniona. Jeżeli na starcie widzisz, że ta osoba nie potrafi kontrolować swoich emocji, swoich działań i nie kontroluje się, to dla takiej osoby nie powinno być miejsca w Twoim życiu. Również nie powinniśmy się angażować w związek, kiedy druga strona jest w innym związku czy w małżeństwie, ponieważ nie mamy rozeznania, czy osoba będąca jeszcze w związku darzy nas szczerym uczuciem i jakie ma wobec nas intencje, bo wobec aktualnego, oficjalnego partnera jest już nielojalna, więc jest skłonna zdradzić się z inną osobą. Masz ryzyko, że ta osoba wróci do poprzedniego partnera, czy małżonki, czy małżonka. Związek na odległość, czy weekendowy to żaden związek. Nie przetrwa próby czasu. Dojrzały partner chce być codziennie przy dojrzałym partnerze. Powracający partner po zdradzie jest słabym ogniwem. Zaniża nam poziom oraz nie dajemy sobie szansy, aby postawić na swój rozwój osobisty. Tylko ponownie zachłysnęliśmy się tym gorszym sortem, psem kundlem, który urwał się z łańcucha. Powracający kundel lubi zrobić z siebie uśmiechniętego labradora. A przecież, przecież to on się skundlił. Przeważnie ten kundel oczekuje szacunek od strony przeciwnej. Na moim kanale nie dostanie szacunku, bo on go sam nie dał. Jest coś takiego jak wybaczenie. Wybaczenie drugiej osobie. Wybacz i rozwijaj się na wyższym poziomie. Dla dojrzałego mężczyzny jest ważne, aby wrócić do domu po ciężkiej pracy i zobaczyć szczęśliwą partnerkę. Kiedy ona jest szczęśliwa, to się rozwija. Kiedy ona się rozwija, to on też się rozwija. I jest szczęśliwy. I, i związek trwa bez kłótni. I jest miłość.
Dziękuję. Dbaj o siebie. Oglądaj mnie po więcej. Jeżeli film Ci się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zachęcam do oglądania i subskrybowania moich pozostałych kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot, dbaj o siebie.